Subiekt nexo, nexo Pro, KSeF. Przypisanie sposobu przetwarzania odebranych z KSeF dokumentów. Otrzymanie faktury zakupu najczęściej wiąże się z podjęciem decyzji, w jaki sposób dany dokument będzie przetwarzany. Na przykład dokument może być dokumentem kosztowym lub handlowym. W większych firmach często osoba decyzyjna określa, czy i jak dany dokument zakupu będzie przetwarzany. W momencie, gdy zacznie obowiązywać KSeF, to się nie zmieni. Niemniej zamiast dokumentów papierowych będą e-faktury. Dlatego w wersji pięćdziesiątej Subiekta dodano obsługę tak zwanego mini-obiegu dokumentów. Każda e-faktura może domyślnie mieć ustawiony status przetwarzania. Standardowo jest to status do przetworzenia w Subiekcie. Oznacza to, że dokument z tym statusem jest przeznaczony do przetworzenia w fakturę lub korektę zakupu w Subiekcie. Niemniej nie wszystkie pobierane e-faktury z KSeF będą podlegać przetworzeniu czy też wprowadzeniu do Subiekta jako dokumenty zakupu. Domyślne ustawienie programu można zmienić. Można wyznaczyć jedną osobę tak, aby widziała wszystkie dokumenty i to ona będzie decydowała o tym, co z nimi zrobić. W tym celu w parametrach KSeF należy ustawić domyślny status na nieokreślony. Po zapisaniu parametrów wszystkie nowo pobierane z KSeF dokumenty nie będą mieć wyznaczonego sposobu przetwarzania. Kolejno należy odpowiednio ustawić uprawnienia. Ta jedna wybrana osoba powinna mieć dostęp do widoku e-faktur ze statusem nieokreślonym oraz wszystkie. Pozostali pracownicy nie powinni posiadać takiego uprawnienia. Osoba z uprawnieniami może w widoku nieokreślone pobrać nowe dokumenty. Są one widoczne tylko w tym widoku. Inni użytkownicy programu ich nie widzą. Dokumenty nie są widoczne w widoku do przetworzenia, a do widoku nieokreślone nie posiadają uprawnień. Teraz osoba, która ma dostęp do e-faktur z nieokreślonym statusem, może go zmienić. Jeśli faktura dotyczy zakupionej reklamy, to taka faktura będzie przetwarzana wyłącznie przez dział księgowości. Należy ustawić jej odpowiedni status. Inna faktura to próba wyłudzenia, więc należy ustawić jej status odrzucona.
Kolejna to zakup zaopatrzeniowy, czyli powinna być przetwarzana w subiekcie. Tym razem status zmienimy, klikając w kolumnę z odpowiednim statusem. Takie zmienianie statusu jest wygodniejsze. Każda odpowiednio oznaczona faktura trafia do odpowiedniego widoku reprezentującego konkretny status. Jeśli od danego klienta stale otrzymywane są na przykład faktury kosztowe, to w danych tego klienta można ustawić domyślnie status wyłącznie dla księgowości. Dodatkowo program sam podpowiada, czy ustawić domyślny status w kartotece klienta w przypadku, gdy ten sam status zostanie nadany trzykrotnie. Na trzeciej e-fakturze program zapyta, czy chcesz, żeby dokumenty od tego klienta miały domyślnie ustawiany status do księgowości. Warto wiedzieć, że w module Odbiór można też włączyć kolumny ze statusem księgowym e-faktur.